Państwa, przed nami nagroda Orange Fair Play.
A o wręczenie tej nagrody prosimy pana Jacka Murawskiego, członka zarządu P T K Centertel do spraw finansowych. My wiemy, jakie trzy kluby są w gronie tych ścisłych finalistów, ale to pan Jacek zna kolejność.
Witamy serdecznie. Zapraszamy już teraz po dwóch przedstawicieli z trzech klubów kibica. Z klubu kibica Legii Warszawa, Górnika Zabrze i Lecha Poznań. Zapraszamy panów do nas. To dzięki niemu, dzięki nim, proszę Państwa, liga jest tak kolorowa. To oni decydują o klimacie naszych stadionów, o tym, że mamy piękne oprawy na naszych stadionach. Drugie miejsce.
Suma rośnie, napięcie rośnie.
Miejsce drugie, klub kibica Legia Warszawa.
To są właśnie oni, proszę Państwa, oni, którzy decydują o tym, że tak wyglądają nasze stadiony. siedem i pół tysiąca dla klubu kibica Legii Warszawa. Już wszystko jasne, co tu ukrywać.
Zwycięstwo.
Miejsce drugie Legia Warszawa, miejsce trzecie klub kibiców Górnika Zabrze. Legia Warszawa.
Dzień dobry Państwu. Chciałem na wstępie bardzo podziękować za nagrodę, która jest dla nas naprawdę dużym wyróżnieniem i dużą mobilizacją do dalszej pracy. Chciałbym jednak zauważyć, że to, co pokazujemy, to jest tylko końcowy efekt. Dla nas robienie opraw to wiele tygodni nieprzespanych nocy na terenie klubu, kiedy robiliśmy te wszystkie oprawy, które są potem pokazywane tylko przez parę chwil. To czasami robienie opraw kosztem pracy, szkoły, jakiegoś tam życia prywatnego. I dlatego z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie prosić Orange Ekstraklasę o wsparcie kibiców, na przykład w walce o zalegalizowanie środków pirotechnicznych na stadionach. Jest to dla nas bardzo ważne. Naprawdę jest to dla nas bardzo ważne i to nie jest śmieszne, bo dla nas, bo dla nas to jest coś więcej niż tylko mecz. Często za nasz wysiłek, który wkładamy w robienie opraw, spotyka nas na przykład zakaz stadionowy albo ciąganie po sądach. Często sądy są wspierane opiniami pracuj- ludzi pracujących w klubach, którzy są wybitnie nieprzychylni kibicom. Jednak nie dajemy się i mam nadzieję, że będzie coraz lepiej, będzie coraz łatwiej, będzie coraz prościej. Liczę na wasze wsparcie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Legia Warszawa, miejsce drugie i Górnik Zabrze, proszę Państwa, kibice Lecha Poznań, Legii Warszawa i Górnika Zabrze. Dziękujemy bardzo Państwu. Brawa dla nich.
Gratulujemy wam, ale przede wszystkim dziękujemy.
Przechodzimy teraz do następnej nagrody, ale nie zdradzę wielkiej tajemnicy, jeśli powiem, że za daleko od Lecha Poznań nie